Na pewno od samego początku, jak jestem w Górniku, borykamy się z problemami i niekiedy nawet człowiek się gubi w tym, z kogo mogę korzystać, z kogo nie. Ale próbujemy jakoś z tego wychodzić. Mam nadzieję, że jutro będzie kadra mocna na tak prestiżowy mecz. Ale te problemy już dłuższe, jak to nikogo tu chyba nie trzeba informować o Danchu, o Gancarczyku, Rafale Koszniku, Błażeju Augustynie. To są zawodnicy, którzy już w tym sezonie nie zagrają i musimy sobie radzić bez nich. Pozostała grupa myślę, że jest do dyspozycji. Oczywiście dzisiaj mamy jeszcze zajęcia i wszystko się okaże, z kogo będziemy mogli w 100% korzystać.
Tak u nás po tom meču na Legii tiež nemá veľkých kontúzií, tam jedine tí, co teraz netrenuje, ostal jedine už Gieraga sám. Do družiny sa vracia Michal Helík po červenej karte a kto tam ešte bol? <laughs> Eči Janoška. Včera na tréningu takisto všetci závodníci trénovali, tak sú nachystaní takisto na derby a jedine ja mám Katar, ale ja nehrám zajtra. Tak ja viem, že to je veľké derby. Aj na Slovácii sa hovorilo o týchto veľkých mečoch. Ja poznám tú históriu celú. Ja sám som nejaké na Slovácii takéto veľké derby nezažil, lebo tam nie sú v jednom meste nejaké dve družiny, ktoré by, alebo tak blízo pri sebe, ktoré by hrali proti sebe. Jediné veľké derby, čo som zažil, bolo v Hamburgu, keď sme hrali proti HSV, HSV proti St. Pauli, ale toto derby šlonské určite, že má svoj náboj, má svoju kvalitu. Boli to odohrané veľké meče v minulosti a veľa sa o nich písalo, veľa sa o nich hovorilo. Kibici žijú s týmito derbami pred mečom, žijú samozrejme aj po meči, tá rivalita tam medzi nimi je veľká. Samozrejme, že rivalita bude aj na boisku a ja môžem len povedať, že sa na tento zápas, na tento meč teším, aj keď obidve družiny môžu za tento meč dostať len 3 punkty, viacej sa ani za derby nedáva, čiže buď 3, alebo len jeden, alebo žiadny. Takže určite, že je to bardzo situácia zaujímavá pre kibicov, pre nás tiež, ale tá sezóna je pomaly už na konci a my by sme chceli nejakým tým dobrým rezultátom ukončiť tú sezónu, ktorú sme dobre začali.
Ja, jeśli chodzi o derby, To mam wspomnienie przede wszystkim z tych spotkań, kiedy prowadziłem Górnika przeciwko Ruchowi. Były takie trzy spotkania. W pierwszym wygraliśmy na Roosevelta 1-0. W drugim niestety na Stadionie Śląskim przy 42-tysięcznej publiczności przegraliśmy 2-3. I ostatnie moje derby w Zabrzu to było 0-0, także jest status quo, zwycięstwo, remis, porażka, wszystko już przeżyłem. Mam nadzieję, że w tych setnych derbach, tak jak trener powiedział, będzie dobre widowisko i ja trochę więcej wiem na temat derbów, bo wiemy, że takie mecze przede wszystkim są takim języczkiem uwagi dla kibiców, dla tych środowisk, czy to Ruchu, czy Górnika Zabrze. Mam nadzieję, że przede wszystkim piłkarze do tego się dostosują, do tego jubileuszu i jak to w dniu świątecznym bywa, dają z siebie 100% i zagrają dobrą, dobrą piłkę. Wszystko robimy ku temu, żeby tak było. Jutro boisko pokaże nam, jak to się już w praniu wszystko dzieje. Dziękuję.
Na pewno to są mecze wszystkie niż inne. Także cóż, mam nadzieję, że tak gdzieś tutaj trenerzy powiedzieli, mam nadzieję, że my gdzieś tam swoją postawą na boisku uczcimy, że tak powiem, te setne derby i że to będzie dobry mecz, o którym kibice nie zapomną.
No ja mam wspomnienie, grałem tylko w jednych derbach, także to najświeższa sprawa. No, straciliśmy punkty w doliczonym czasie gry. Nie udało się zwyciężyć. No ale na pewno gdzieś pochodzę z tego regionu i na bieżąco, będąc w innych klubach, zawsze się tym interesowałem i śledziłem potyczki tych dwóch wielkich zespołów i na pewno cieszę się, że dzisiaj jestem częścią tych derbów i mam nadzieję, że jutro będzie dobre widowisko i że to my będziemy zadowoleni.
Asi tak, ako ja si myslím, že derby je derby a tam je pravda to, že po tom meču na Legii sme mali ešte nejakú tú štvorhodinovú cestu drogu domov sem, ale včera a dnes robíme všetko preto, aby družina dobre zregenerovala a aby bola dobre nachystaná, takže tamto nehrá žiadnu rolu, že Górnik hral deň včerajšej.
Panie redaktorze, jeśli chodzi o taktykę, to jutro zespół się dowie.
Gdybyśmy nie rozmawiali o taktyce, to byśmy się dzisiaj nie spotkali. Może mały kłąbek tajemnicy.
No, to potwierdzam tylko to, co powiedziałeś. Górnik gra otwartą, ofensywną piłkę, tak jest nauczony, ale musimy pamiętać, że gramy w Chorzowie, gdzie zespół Ruchu jest w bardzo dobrej formie. Potrafią szybko przechodzić z obrony do ataku. Bardzo szybko się organizują przy stracie piłki, także no, musimy maksymalnie się sprężyć, żeby wykorzystać ewentualnie słabe strony Ruchu, ale musimy pamiętać o tych mocnych, bo jest ich sporo.
Nie no, rzeczywiście ta pogoda jest różna, no, ale warunki są takie same dla obydwu drużyn, także jak tutaj trener Wieczorek powiedział, trzeba w miarę szybko się do tego przyzwyczaić, ustosunkować i grać w piłkę po prostu. Ogólnie gdzieś skupiamy się na każdym meczu. Za daleko gdzieś tam nie wybiegaliśmy. Przyszły, aczkolwiek po Cracovii to jest tylko tydzień czasu i te derby praktycznie już mamy. Także po tym meczu gdzieś tam wszyscy ostrzyliśmy sobie zęby na ten mecz, no i mam nadzieję, że tak jak powiedziałem wcześniej, że ten mecz kibice długo będą wspominać. Na pewno było chyba lepiej mimo wszystko, żeby kibice Górnika też mogli na żywo to obejrzeć, ale to jakby nie skupiamy się na tym. To jakby jest gdzieś tam obok nas i ktoś podjął taką decyzję i tyle. My skupiamy się na tym, żeby na boisku to wygląda jak najlepiej, a trybuny to tak jakby była osobna bajka. No jasne, po takim meczu jak ostatnio, to już w ogóle to jest, nie wiem jak to nawet nazwać. Może nawet i po meczu w Warszawie, tak, gdzie były puste trybuny i no i nie wiem. Myślę, że to nie jest dobre rozwiązanie. Myślę, że czym szybciej powinien, czy obydwie strony, czy trzy, czy cztery, nie wiem ile tam jest zaangażowanych stron w takie rzeczy, powinien jak najszybciej dojść do jakiegoś porozumienia, bo myślę, że te hasło piłka nożna dla kibiców, no to jak najbardziej jest, chyba o to chodzi, tak.
No, z mojej perspektywy, no to krótko, nie może być piłkarskiego święta bez kibiców. A oczywiście jutro kibice będą, ale tylko jednej strony. Ja zawsze mogę to, wszystko co się dzieje, to możemy równać do czegoś, co już przeżyliśmy. No i takie derby 42 tysiące na Stadionie Śląskim Gdzie kibice, no tylu kibiców i wszystko odbywało się w miarę kulturalnej atmosferze, barwy klubowe jednej i drugiej strony. Zresztą ostatnio też przeżyliśmy derby trochę mniejsze z Piastem Gliwice i też mnóstwo kibiców Górnika, kibice Piasta, doping i no tylko tak można w jakiś sposób, nie wiem, promować piłkę, pokazywać się w Europie, bo inaczej być nie może. Także bez kibiców niestety to nie jest granie.